Fajnie to płynie, prawda? Pewnie się już zastanawiasz, jak się to gra. Siemano, nazywam się Oskar Podolski i witam Cię na moim kanale na YouTubie, na którym uczę, jak grać na perkusji. W dzisiejszej lekcji rozłożymy sobie na czynniki pierwsze właśnie to, co grałem na samym początku. By zacząć grać tego typu rzeczy, przede wszystkim musisz mieć już zrobione podstawy. Musisz umieć grać jedynki, dwójki, paradiddle i do tego musisz umieć grać nogami pewien stały, na przykład określony podział. Taki stały podział, który się w ogóle nie zmienia, w tej sytuacji gramy to nogami, to się nazywa ostinato. I my właśnie rozkładając tą rzecz na czynniki pierwsze, zaczniemy od tego ostinata. Podział, który gramy nogami, właśnie wygląda dokładnie w ten sposób, jak widzisz poniżej. I ten podział się nazywa bao, bajo, bajo, coś takiego. W każdym razie pisze się po prostu bao, dobra? Posłuchaj, jak on brzmi w tempie 60 jako ćwierćnuta. No i pewnie jak zdążyłaś zauważyć, hi-hat tutaj grany nogą jest grany na i. Więc automatycznie ćwicząc te ostinato, ćwiczysz też granie właśnie hi-hatu na i. Jeżeli jarają Cię właśnie jakieś takie, wiesz, solówkowe zagrywki na bębnach podparte właśnie tym hi-hatem na i, to grając to i ćwicząc tego typu rzeczy, eksplorując w ogóle te rejony, to na pewno usprawni Ci się ta niezależność właśnie w postaci tego hi-hatu granego na i. Krok drugi wygląda w ten sposób, że dokładamy szesnastki grane na przemian, jedynkami po prostu. Proste? Proste, jak już się to umie, ale na początku jest to skomplikowane. Ja wiem, że na pewno trzeba jakby stworzyć w głowie tą mapę Gdzie, kiedy hi-hat spotyka się, wiesz, z prawą ręką, kiedy stopa się spotyka z lewą ręką i tak dalej. Ja o tym wszystkim wiem, więc na pewno trzeba to wszystko przebrnąć i na tyle to poćwiczyć, żeby móc po prostu odpalić nogi, odpalić ręce i nie musieć się już zastanawiać nad tym, że oho, coś się z czymś spotyka i tak dalej, kto z kim, to już w ogóle. I teraz tak, uważaj. Dokładamy akcenty co trzecią szesnastkę. Naszym kolejnym krokiem jest dołożenie akcentów w tych szesnastkach, tylko że te akcenty dokładamy jakby w grupach po 3, no po prostu, czyli co trzecią szesnastkę. A poniżej Ci się wyświetla, jak te akcenty są rozłożone. I te akcenty w grupach po 3 gramy w obrębie jednego taktu, więc jest ta zawijka właśnie taka, ja to tak nazywam, że jest ostatni akcent i pierwszy, nie? Że jest ta-da, czyli ta, p, t, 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 ta, da, ta. Myślę, że wielu z Was rozpoznaje w ogóle tą melodię, ponieważ czasami nieświadomie gramy w ogóle te zabiegi oparte na grupach po 3, nie? I również gramy to w tempie 60 BPM. Nim przejdziemy do następnego kroku, to warto jest jeszcze grać te grupy po 3 z innym stickingiem. Nie jedynkowym, tylko prawa i dwa ghosty lewą ręką. I tak, jest ta zawijka, że mamy akcent, ostatni akcent w takcie prawą ręką i również pierwszy akcent prawą ręką, nie? Więc można to robić to dam, można jakby pominąć ten ostatni akcent, w zależności od tego, jak tam będzie Ci, Wam wygodnie. Więc zagrajmy teraz z tym stickingiem również na werblu i w tempie 60 BPM. No i tutaj się zaczynają troszeczkę, że tak powiem, większe jaja dziać, nie? Bo znowu trzeba ogarnąć co i kto się z kim spotyka, gdzie, która stopa z którą ręką i tak dalej. Wiem, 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 ale no proces, praca jakby codzienna i małe sukcesy i na pewno do tego dojdziesz. To jest ćwiczenie już wielopoziomowe, tak jak mówiłem, że tutaj wiele rzeczy się składa na to, żeby to wszystko fajnie w ogóle płynęło. To teraz zobacz, że zagram Ci w stickingu tym jedynkowym, również w 60 BPM i będę przenosił te akcenty na tomy, na blachy. Czasami będę zostawał na werblu z tymi akcentami i zobaczysz, jak to już fajnie zaczyna ze sobą współgrać i naprawdę bardzo wiele rzeczy można odkryć, grając to w kółko i eksperymentując właśnie o tak. To pozwól, że teraz przyspieszymy na przykład do 90 BPM i ja będę już, nie będzie w ogóle podpisu z nutami i tak dalej, tylko będziesz widzieć, że ja zaczynam oscylować między w ogóle jedynkami i między tymi jedynkami i dwójkami, nie? Czyli tym patentem jedynkowym i tym prawa, lewa, lewa. I już na tym poziomie no, daje to fajną, fajną wolność i naprawdę dużo rzeczy można odkryć. Nie? Nawet jeżeli coś przez przypadek zagrasz, to nagle mówisz, wow, fajne, nie? To dobrze, że nagrywałem. Dobrze, no już spróbujmy w takim razie w tym 120, niech będzie. O, a co?
O Jezus, jakie to jest trudne. Naprawdę, uwierzcie mi, że musiałem się mega starać, żeby się nie wypierdzielić, no. Ciu. Ogólnie polecam w ogóle przegrać całą akcję w taki sposób, że grasz na przykład jedynki, akcentujesz tylko, wiesz, każdą ćwierćnutę, potem przesuwasz te akcenty tylko o szesnastkę, że grasz ta, ta, na drugą szesnastkę, na trzecią, na czwartą, potem po dwa akcenty. No to jest naprawdę temat taki, że wszystkie te rudimentowe sytuacje, które grasz ze mną na przykład na jakimś treningu na padzie i tutaj w karcie powinien Ci się wyświetlić link do playlisty, la. Wszystkie te rzeczy, które masz już wbite w rękach, warto jest pograć właśnie z tym ostinato, które grasz nogami. Tum, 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 tum. Nie no, zajebista sprawa, naprawdę. Ja cały czas to rozwijam i non-stop odkrywam jakieś rzeczy, których nie umiem zagrać. I wiesz co? Fajne to jest, bo to o to chodzi. Z tego musisz czerpać paliwo rakietowe, że po to wstaję rano i po to jadę do salki i właśnie nagrałem ten film dla Was, żebyście wiedzieli na przykład, czym ja na przykład się jaram, co sobie ćwiczę w salce. O, bo to, że gram koncerty i gram duże sceny to raz, ale ja też przychodzę do salki i też potrzebuję mieć coś nowego w ogóle w bębnach. Więc to jest bardzo fajna sprawa. No i co? No jak będziecie chcieli jeszcze czy coś, no to wpiszcie w komentarzach i tak dalej. Oczywiście zapraszam też na moją stronę internetową, bo tam też jest dużo materiałów, z których możecie korzystać. No i tego chyba jeszcze dawno nie mówiłem, ale subskrybuj kanał, zostaw łapkę w górę, bi, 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 wszystkie informacje co do sprzętu i wszystkiego, co, dlaczego i tak dalej. Wszystko w opisie poniżej. Proces. Proces, dobry system ćwiczeń i radość z tego, że masz pasję i kochasz ten instrument, tak jak ja. Wszystkiego dobrego, trzymaj się, hej.